Było kolejne branie i siedzi kolejna ryba. Tak, jest to kolejny linek. Hej, witajcie w kolejnym filmiku z nadwody, prosto spod pomostu. Obok mnie jest ponton, dzika woda PZW, woda w 70-80% zarośnięta, książkowej miejscówki na lina i dzisiaj na tego lina się będziemy nastawiać. Tu mnie tych filmików na kanale o linach było dużo i wpada kolejny, każdy jest praktycznie inny, każdy czymś się różni. I dzisiaj będziemy też w sumie, też będzie takie nęcenie na lina. Pokażę wam, jak ja do tych linów się dobieram w zarośniętym zbiorniku PZW. Dopłynąłem sobie do tego miejsca pontonem, ale widzę, chyba się zrobiła dróżka. W tamtym roku ta dróżka była rozwalona, że się nie dało za bardzo przejść, ale teraz chyba się da przejść, ktoś to zrobił fajnie. To, że jakieś śmieci nad wodą spotkałem, to nie moje, ale nie o to tutaj chodzi. Chodzi o liny. W tamtym roku w tym miejscu złowiłem lina, z tego co wiem, inni też gdzieś w tych miejscach te liny łowią, więc te liny tutaj występują. Tam dalej wszędzie jest ziela, to jest słabo widoczne na GoPro, no tutaj wszędzie jest ziela pełno. I dzisiaj tych linów łowić nie będę. Dzisiaj będę nęcił. Mamy wieczór, godzinę 20 jakoś, koło 20 plus minus. I dzisiaj będę nęcił linę, dopiero jutro o trzeciej wbijam tutaj, trzecia, czwarta wbijam, mamy czerwiec. Czerwiec to jest jedno z najlepszych miesięcy na linę, ja w ogóle w czerwcu najwięcej linów złowiłem. Też liny w czerwcu ma tarło i on chyba podczas tego tarła, nie bierze podczas tego tarła, bo wtedy pływa, ale ogólnie po tarle, przed tarłem w czerwcu lin bardzo dobrze bierze. I nawet jak ma te tarło, to wiecie, jeden osobnik się wytarł, drugi się nie wytarł, więc któryś na pewno będzie brał. Pokażę wam, jak ja będę nęcił, w co będzie wchodziło w skład mojego miksu zanętowego, bo lina musimy troszkę przynęcić. No i przede wszystkim znaleźć jego miejsce, w którym miejscu on występuje. To nie jest tak, że lin jak karaś, czy jak karp, czy jak amur pływa po całym łowisku. Może na komercjach tak jest, ale na PZW, na takich dzikich wodach, nie będącymi wannami, no to lin występuje tylko w jednym danym miejscu przez cały rok i on w tym miejscu sobie przez cały rok żeruje. W następnym roku może być w innym miejscu. Przygotuję sobie dwa takie miksy zanętowe, które teraz wieczorem użyję, a jutro rano będę w tym miejscu łowił. W jednym miksie zanętowym znajduje się groch, nie groch, przepraszam, łubin łuskany, niełuskany oraz troszkę takiego innego ziarna jak kukurydza, no kilka takich innych ziaren. Nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, to jest bardzo mała, popularna przynęta i zanęta. Łubin jest doskonałą przynętą, jak i zanętą na lina, jest to jego smakołyk. Trochę już zapomniana przynęta, kilka fajnych linów, między innymi na łubin złowiłem, ale znam też osoby, które bardzo fajne liny na łubin łowią. Do tego miksu pójdzie nasza autorska kulka ślimak ochotka. Liny żywią się ślimakami, żywią się ochotką, więc mamy specjalne kulki pod to. Więc wsypuję tutaj w sumie trochę kulek, tak niedużo jakoś. To oczywiście wiadomo, też może karp wejść na przykład i zalewajka, ślimak, bo kulki półkilogramowe są z dipem te premium, więc to sobie zaleję zalewajką ślimak, tak aby fajny zapach miało. Oraz do tego dodam puszkę kukurydzy, grochu oraz marchew. Ta marchew tutaj jest niepotrzebna, bo marchew, powiedzmy sobie szczerze, no nie nadaje się na lina, no ale jak już jest, to niech będzie. Więc tutaj jest groch, kukurydza, która lin też uwielbia.
Tym zaraz sobie będę nęcił z łopatki, a w drugim wiaderku przygotowuję zanętę lin karaś, nasza własna autorska, sprawdzona już zanęta, gdzie my fajnie dzięki jej połapaliśmy, gdzie my fajnie dzięki jej połapaliśmy lin karaś. Wsypę pół kilograma, drugie pół kilograma użyję jutro rano, gdy będę sobie już tutaj łowił na wędki spławikowe. I tą zanętę zaleję też aromatem dipem ślimak. Taka zalewajka, mieszamy, to będzie w postaci kul zanętowych, a to normalnie z szufelki. Dodamy jeszcze trochę wody. Jak widzicie, przygotowałem 5 kul zanętowych, przy okazji wybrudziłem sobie ręce, no ale takie to jest wędkowanie. Resztę zanęty sobie wsypuję do tego miksu grubszego, który sobie taką specjalną szufelką wymieszam. Te szufelki są u nas między innymi na sklepie, są albo były. Dobra, najpierw idzie 5 kul tych zwykłych. Już nie może drobnica wejść, ale tutaj mam specjalne smakołyki linowe, więc raz, drugi raz, tutaj sobie takim nęcę miejsce pod wędki spławikowe. Dobra. I teraz przechodzimy do nęcenia szufelką. Te szufelki są spoko, bo one są takie długie i dzięki nim możemy dalej rzucać, co zresztą widać. Troszkę mi się tutaj na początku wysypało, bo może za dużo nabiłem, ale ogólnie nimi fajnie się nęci, bo daleko można to robić. To ja sobie nęcę taki cały obszar, można powiedzieć dywanowo, takie oczko, nie wiem, 5 na 5 metrów, no to mi się rozsypało, to zrobiłem źle. Dam od dołu. O. Godzina przed czwartą, 3:50, a ja wsiadam w ponton i płynę dorwać lina. Jak widać, jest mgła nad wodą, przede mną łabędzie, mają młoty, więc w sumie do łabędzi za bardzo nie płyniemy. Może będziemy starali się je bokiem ominąć, bo w wodzie to ja dużych szans z łabędźmi nie mam. Jestem już na swojej miejscówce, czas przejść do rozrobienia zanęty. Będę używał te pół kilograma, które wczoraj mi tutaj właśnie zostało. Zanęty lin karaś, troszkę właśnie grochu, kukurydzy, no i tej marchwi, ta marchwa jakoś specjalnie nie przeszkodzi raczej. Ja dopiero teraz dodam troszkę białych robaków, bo linek lubi białe robaki, ale te białe robaki trochę, no, powodują to, że może mi jakaś bardzo drobna drobnica wejść typu płet czy wzdręga, tego nie chcę. Leciutko zalewam dipem ślimak ochotka, które lin też właśnie uwielbia. I taka mieszanka zaraz pójdzie do lina. Czas przejść do formowania kul zanętowych. Jest ryba, tylko wplątała mi się w ziele. Jest tak, jest to piękny, waleczny lin, patrzcie państwo. Ale chodzi, ale wplątał mi się w ziele. Ale waleczny. Ale chodzi, patrzcie, patrzcie na to. Jest linek na slajbajce, dobra, wymęczył się już. Mamy go w podbieraku. Nie jest na pewno gigantyczna ryba, ale zawsze coś.
Taki linek na spławik. Jest taki oto linek z 25 cm, raczej nie więcej. No, pierwszy linek jest, aby były następne. Ja mu teraz taką szybką fotkę zrobię. Przytrzymam go, mam nadzieję, że mi nie upadnie. Linek oczywiście wraca do wody. Nie jest to jakiś mega duży linek, ale zawsze coś. Dobra, poszedł. Pierwszy jest, skusił się na slajbajca. Ta przynęta jest spoko, bo sobie możemy różne kawałki z tej przynęty kroić. Coś a la chleb, ale sobie możemy też dipować. Ona fajnie wchłania zapachy, smaki. No i dobra, łowimy dalej. Tam coś bąbelkowało i dalej bąbelkuje. Bardzo prawdopodobne, że jest to lin. Oczywiście takie bąbelki nie świadczą tylko o samym linie, ale jest duże prawdopodobieństwo, że jest to właśnie lin. A tam dalej są moje dwa spławiki, gdzie czekam na ich ruch. No i na możliwość zacięcia. Tam kolejne bąbelki się pojawiły. To znak, że w mojej zanęcie ryba musi żerować. Jeżeli chodzi o zestaw spławikowy, no to u mnie jest on dosyć prosty. Jest to najprostsza chyba kombinacja zestawu spławikowego. A mianowicie pierwszy do żyłki głównej leci stoper. O, oczywiście jak nie mamy stopera, możemy użyć ciężarka śruciny. Ja akurat dzisiaj stopery posiadam, więc nawijam jednego ze stoperów. Dalej nawijam jeden ze spławików, akurat mam taki 3-gramowy z miejscem na świetlik, więc ten spławik jest taki no trochę uniwersalny, bo jeszcze można go fajnie w nocy wykorzystywać, nawet wieczorem. Dobra, to nawinięte. I teraz poleci kilka ciężarków oraz haczyk. Jeżeli chodzi o haczyki, no to lin się nie boi dużych haczyków, ma duży pysk. Ja już specjalnie mega dużego haczyka nie używam i mega małego też nie. Jest to dziesiątka lub nie, szóstka, przepraszam, ale ta numeracja tych haczyków w każdej firmie jest inna. Szóstki normalnie są większe, a ta firma po prostu Golden Catch Ski Full, jakaś mało znana firma. Tak czy owak, niby jest to szóstka, a wygląda na jakąś taką ósemkę, dziesiątkę, może na ósemkę bardziej. Wiążę haczyk, potem doczepiam ciężarki i tyle. Nie używam przyponów. Na drugiej wędce też będzie kanapka, bo liny uwielbiają kanapki. Tutaj dam czerwonego robaka. Muszę haczyk ustawić. Połówkę czerwonego robaka oraz dwa białe. Ale jeżeli złowię coś niedużego, no to po prostu te białe robaki zlikwiduję, będę łowił tylko na czerwone oraz na kukurydzę. Pierwsze branie na kukurydzy i czerwonym robaku już było. Był fajny odjazd w lewą stronę, w stronę trzcin, ale niestety po zacięciu pusto. To nic, zarzucamy jeszcze raz w to miejsce jedną wędkę. Zaraz obok dajemy drugą wędkę i zobaczymy, co dalej będzie się działo.
Jest na drugiej wędce branie i jest na drugiej wędce ryba, która mocniej chlupie, ale to też jest krasnopiórka. Oho, jeszcze wszedłem mi w zaczepy. No to pięknie. Dobra, wyszła z zaczepów. Jest taka krasnopióra. Wzdręga. Jeszcze tamtej wędki nie przerzuciłem. Bardzo ciepłe ryby, czyli żerują przy powierzchni. Metrowy grunt. No dobra, więc aby ją ominąć, no to po prostu zastosuję teraz dwa ziarna kukurydzy. Dobra, skończyło się robakowanie, lecimy już grubiej, tak jak wspominałem. Te robaki tutaj były na rozgrzewkę. Dwie ryby są, więc teraz przechodzę na grubszy kaliber. Oczywiście ten grubszy kaliber wraz mogę wzdręgi mi brać, mogę ich czasami nie ominąć, ale jak bierze drobnicę, to się nastawiasz na coś grubszego, no to musisz kombinować i tej drobnicy unikać. Dwa ziarna kukurydzy. Mieć mniej brań, ale konkretne brania. Dobra, jedna wędka poszła. Kładę na drugą wędkę też będzie kukurydza, ewentualnie groch. Branie na dwóch ziarnach kukurydzy, przycinam. Kurde, pusto niestety, ale było branie na dwóch ziarnach. Albo mi wzdręgi biorą, albo już lin jest. Ziaren nie ma. Jest i kolejna <laughs> wzdręgoziele. Dobra, to odczepiamy. No niestety, te wzdręgi będą dzisiaj mnie męczyć, nawet gdy mam dwa ziarna kukurydzy. Było kolejne branie i siedzi kolejna ryba. Tak, jest to kolejny linek. Troszkę większy, bo mniejszy, fajnie oni walczą przy brzegu, są bardzo ruchliwe. Patrzcie, patrzcie na to, wędka się fajnie wygina. Jest kolejny linek, aby mi tu w ziele nie wszedł. On nie jest taki, aby zerwał mi żyłkę, bo mam żyłkę 0,16, ale on jest niestety za mały, aby mi potrafił urwać żyłkę. Jest kolejny, ja go dam do góry chyba. Dobra, jest taki, wow, wow, wow. Taki linek, dobra. Jest coś większego trochę. No i jest największa z krasnopiórek, dość ładna. Taka duża, no ale wraz to nie to. Zamiast lina, wolę malutkiego linka niż taką krasnopiórkę. Kolejna dosyć spora wzdręga, ładne te krasnopiórki są. Aż warto by było tutaj przyjechać kiedyś na spinning, na ultra spinning, taki lekki spinning i je połapać. Bo dość konkretne, fajne. Mam już coraz większe haczyki, ale wraz one biorą. Schodzimy z miejscówki, troszkę jeszcze podnęcimy i albo wieczorem, albo jutro rano wbijamy, bo dalej będę na tym łowisku siedział. Mam kolejny dzień mojego wędkowania na tej samej miejscówce. Standardowo leci zanęta lin karaś, prawie kilogram zanęty. Lin karaś, do tego dodaję tego miksu marchwi, kukurydzy oraz grochu. Ta marchwa tutaj na lina nie jest potrzebna, ale na pewno nie przeszkodzi.
To wszystko fajnie, starannie wymieszać. Jeszcze więcej tego, jeszcze więcej ziaren. I standardowo użyjemy też dipu aromatu ślimak ochotka. Te liny na pewno tutaj się żywią ślimakiem i ochotką, więc ten zapach, smak powinien je tutaj przyciągnąć. Więc na tym zestawie idzie kanapka, czerwony robak. Czerwony robak to według mnie najlepsza przynęta na lina. Dobra, i tutaj damy Sly Bites. Sly Bites to jest to ciekawa przynęta, bo jest to w pełni naturalna przynęta, która ma różne kolory. Tą przynętę sobie możemy, o kurde, zadipować i z niej sobie możemy urwać każdy kształt. Ja sobie urwę taki kawałeczek. Kształt jest nieregularny, dzięki czemu ryby mają mniej podejrzeń. Bo wiadomo, jak dana ryba kilka razy skusiła się na kulkę czy pelet, to potem tej kulki peletu omija, ponieważ kojarzy ją z bólem. A Sly Bites ma taki nieregularny kształt. I tutaj czerwony Sly Bites. Ja go w sumie jeszcze zadipuję ślimakiem, takim zielonym. Czekajcie, ciach, ciach, ciach. Dobra. O. I tą przynętę. Tutaj grunt jest trochę większy już, bo około metra. I tutaj więcej wody nie ma niż metr. I zarzucamy do wody. Ciach. Po zarzuceniu zestawów do wody i potem jak nasza zanęta już się chyba przygotowała, czas przejść do nęcenia. Dam pod każdy zestaw 2-3 kule zanętowe. Od razu te kule będę rzucał do wody. Mamy dwa liny, jeden po drugim. Fajny wynik. W końcu dzisiaj zacząłem brać liny. Myślę, że przez te kilka dni nęcenia, które tutaj nęciłem, to mi te liny tutaj w łowisko wszedły. No i fajnie, że zaczęły brać. No zaraz mamy największego lina. Holu nie udało mi się nagrać. Taki ze 40 cm. Sami patrzcie, ale mnie ochlapał. No to jest największy, około 40 cm, ze 35, 38, fajny, fajny zielony przyjaciel. Bardzo fajny, ładna ryba. No, nawet spory można powiedzieć. Skusi się też na Slybajca. Ten lin mnie ochlapał. To już jest koniec mojej wyprawy. Kilka dni poświęciłem na to, aby złowić lina. No i udało mi się dorwać 3 liny. Może rekordy to nie były, ale w miarę fajne. Udało mi się wypracować schemat, te liny zanęcić, no i złowić. A jest to woda PZW, dzika woda PZW, bardzo mocno porośnięta, w 70% zarośnięta, więc jestem z wypadu zadowolony. Standardowo zapraszam w linki podane w opisie i do następnego.